Kryptowaluty. Że tam generalnie, tam jest większość projektów, to jest scam totalny i to takie głupoty tam, tam po prostu gadają, że ludzie się nie znają generalnie na kryptowalutach i co spytasz dwóch ekspertów, to dwa zdania możesz mieć.
Kryptowaluty.
<laughs> Dwa różne.
Jeden twierdzi, że jest najlepszy generalnie na rynku i wszyscy inni, za przeproszeniem, nie będę mówił, bo nie wiem, czy YouTube tam nie wykasuje wulgaryzmów, że mówią głupoty, a potem rozmawiam miesiąc temu z innym ekspertem, który też jest uznany za eksperta, mówi, nie no, gdzie tamte głupoty gada przecież, to nie jest tak, zupełnie odwrotnie i to jest po prostu... Ludzie na przykład mówią, zbieram kasę, przykładowo, nie wiem, pół miliona złotych, żeby wytrenować jakiś model A I, gdzie generalnie dzięki temu wytrenujemy, będziemy topowym projektem, gdzie generalnie, gdzie to tak naprawdę te pół bańki to starczy, nie wiem, na tydzień, dwa jakiegoś tam sensownego treningu. Co z tym w ciągu dwóch tygodni można zrobić? Co można wytrenować, nie? Ile można ten, przy takiej mocy obliczeniowej? No po prostu czasem takie głupoty są totalne, a ludzie wierzą, bo się nie znają. Biorą, wiecie, no strony od Hindusów za tysiąc dolców po prostu, kopiowane projekty, później twierdzą, że to jest ich kod od początku do, do końca, no jest masa skamów, nie? Kryptowaluty, albo się ktoś naprawdę na tym zna, a jak się nie zna, to się na nich nawet złotówki w to nie wkłada, ewentualnie, nie wiem, sto złotych, to jakby, dobra, równowartość dwóch burgerów, no to sobie mogę wydać na takie głupoty, nie? No jak, jak urośnie, to urośnie. No.